Widzimy niepokojący trend, że przybywa młodych ludzi, którzy nie radzą sobie z płaceniem zobowiązań. Po pierwszym kwartale tego roku obserwujemy, że już niemalże co piąte zobowiązanie należy do młodego pokolenia z generacji urodzonych po 1990 roku. Trafiają do nas informacje negatywne dotyczące tej grupy, czyli niespłacone zobowiązania powyżej 30 dni od terminu wymagalności. Młodzi ludzie wchodzą na rynek pracy, stają się coraz bardziej aktywnymi konsumentami, w związku z tym coraz częściej i w znacznym stopniu mogliby odczuwać konsekwencje bycia zadłużonym. Zarejestrowany dług w systemie Biura Informacji Gospodarczej może uniemożliwić zaciągnięcie nowego zobowiązania, czyli zaciągnięcie nowego kredytu bądź pozyskanie nowej pożyczki, ale też coraz częściej, nawet przy prostych zakupach chociażby przez internet i finansowaniu się w modelu, finansowaniu swoich zakupów w modelu kup teraz, zapłać później, mogą też te konsekwencje być w przyszłości dla młodego człowieka odczuwalne. W sytuacji zadłużenia naturalną rzeczą jest od czasu do czasu zapomnieć o tym fakcie. Dlatego tak ważne są powiadomienia i komunikacja z osobą zadłużoną. W ostatnim czasie staramy się przypominać o zadłużeniu również nowymi kanałami komunikacji, jakimi są kanał SMS i e-mail. Najprostsze metody często okazują się bardzo skuteczne. W opinii respondentów naszego ostatniego badania wskazano, że najszybszym kanałem komunikacji jest SMS i e-mail, a dodatkowo 4 na 5 Polaków uważa, że również jest to kanał najwygodniejszy. Nie zmienia to faktu, że list tradycyjny pozostanie bardzo ważny, chociażby z tego względu, że jest niekwestionowanym liderem, jeżeli chodzi o zachowanie poziomu bezpieczeństwa danych oraz cały czas jest bardzo ważnym narzędziem w hierarchii, jeżeli chodzi o motywację do spłaty zadłużenia. Osoby, które brały udział w badaniu, wskazują, że preferowaną formą komunikacji w informowaniu o zadłużeniu są trzy skojarzone sposoby, czyli list tradycyjny, SMS i e-mail. Liczymy na to i spodziewamy się takiego efektu, że w szczególności młodzi konsumenci borykający się z problemami zadłużenia będą mogli reagować na przydarzające się problemy z terminowymi spłatami na czas, będą mogli poprawiać swoje nawyki płatnicze i ta nowa, wielokanałowa forma komunikacji będzie adekwatną odpowiedzią na problem, któremu da się po prostu zaradzić.